Ewentualnie. O kurwa.
Ja już na miejscu.
O kurwa.
Co?
Co? Olcia mnie wystraszyła.
O, wróciła.
Olcia, żebym ja zawału dostał.
<laughs>
Dwie trąbki naraz, co nie? Olcia, my, ja się tak nie bawię, to ja się tak nie bawię.
Jak to wiele? Ja mam punktów teraz.
Ale o, e, trąbki są już tylko... A nie, są mi za punkty.
Tak, ale jest za tysiąc, to jeszcze do tych nie dojdę.
Trzy trąbki naraz? Nie, nie, nie ruszę już trzech. Wystarczą dwie. Dwie starczyły, naprawdę. <laughs> To nie jest zachęta do trzech, pięciu czy dziesięciu, Olcia, naprawdę, no spokojnie, tak wiesz, tak spokojnie.
Spokojnie. Z dwadzieścia możesz dać, co? E...
Nie słuchaj go, nie słuchaj go.
<laughs>
Naprawdę, ee... Olcia, nie słuchaj go. On nie wie, co mówi. Ja myślę, że on nie wie, co mówi. dwadzieścia pięć? Olcia, Olcia. On nie wie, co mówi. Nie klikamy dwadzieścia pięć, ee, nic.
Nie. Hello there.
Jaka Olcia?
O Jezus Maria, chłopie.
Nie wiem, jaka Olcia, no do ciebie mówię, Olcia. Chyba, że wolisz Ola. Chyba lub Aleksandra, bo ch- chyba, że masz Ola po prostu na imię. Właśnie, masz na imię Aleksandra w dowodzie, czy masz Ola? <laughs> To jest dobre pytanie.
Kurde, masz szczęście. Alex... O, o.
Aleksandra. A woli, ale wolisz Ola, czy Olcia, jak mówią? Bo ja mogę zwracać się Aleksandra, e, mogę się zwracać Ola, Olcia. Ola wolisz? Dobrze, Ola. To... Czyli jak będę ci, jak będziesz mnie irytował, to będę mówił Aleksandra. <laughs> Żartuję, żartuję, nie będę aż taki... Nie będę taki niedobry.
Dobra, no to możemy zrobić dos... O! Nie masz?
Polecam brać zadania, które są... E...
Hey, sorry, but you just got in my way.
Oh my gosh.
I promise, honey, I can feel your pain.
A ja zapomniałem, że ja mam droższe jeszcze.
And maybe I enjoy it just a little bit.
Cena według dystansu możesz brać, najlepiej
Haven't been the same
No nie, nie,
się bierze.
since I expired.
właśnie mam ustawione, mam ustawione.
Doesn't mean that I plan to retire. And now I have the Power to bathe all of you in entertaining.
Hmm, no... Nie! Ola! Olcia, uspokój się! Tak nie szalej!
Dobra, pojedziemy do innego miejsca. Ja, ja już mam.
No to impreza trwa najlepsze. Ojcze się uruchomiła.
Olcia, ale jak zwykle ja żartowałem, żebyś takie coś waliła, no.
Mm, za późno. Ale... O kurwa.
Eee.
What the hell?
Ale, Olcia?
Adrian, przysięgam, że jeżeli takich rzeczy będzie więcej przez ciebie, to niedługo szukam wtyczki i będziecie też to słuchać. dziesięć miałem? Wiem, ale to jest przerażające.
No nie.
Wybieraj zadanko.
Ja już mam. Jadę właśnie.
A, już masz.
Od razu mówię, kolejne zadanie, jedziemy do...
A skąd?
S, y, stąd. Czekaj, bo ja mam trasę osiem kilometrów.
Olcia zwolnij. Adrian... <laughs> Widzę, wystraszyłeś się tego, że ściągam wtyczkę, co?
Nie, nie, nie tego, ale kto mówi, miał pokój.
<laughs>
Ale ani waż się ściągać, naprawdę.
Czyli jednak nie. Widzisz, Olcia?
Te, te, tego też.
Widzisz, Olcia? Mam jednak nie ściągać tej wtyczki.
Olcia.
A dopiero... Nie no, ściągaj, ściągaj, śmiało.
Olcia, jak jeszcze raz zaspamisz, to przysięgam. <laughs> Zwariuję.
Dodawaj wtyczkę, będzie wesoło. No tak też tak myślę, że może być wesoło.
Cicho się. No co za... No...
Skąd, to skąd jedziemy? Gdzie mam się teleportnąć?
Poczekaj na chwilę.
Mówisz, będzie wesoło. No zachęcasz, zachęcasz.
Cicho siedź. Cicho siedź, Olcia. <clears throat>
Jak coś, to donaty są od złotówki. <laughs> Ja tylko tak mówię.
To, sorry, jak coś muszę od nowa.
O matko, Olcia. Ty żartujesz w tej chwili, co nie?
Aha, ja teraz żartuję, czekaj chwilę.
Nie. Mm, Olcia, ja ogłuchnę. Ale, poczekaj, jak ja mam ogłuchnąć, a ktoś się za ten... A teraz czekamy. Pulpit. Jak ja mam głuchnąć, bo ktoś się tutaj namawia na takie rzeczy.
Zaraz serwisie gdzieś zrespią.
Wtyczka do Discorda, aby alerty
O nie. Nie, proszę.
działały z Twitch.
Proszę, tortury normalnie.
Automatyczny Twitch, dropy, momenty i punkty. Jak dodać powiadomienie o streamie na Discordzie, jak dodać alert na stream e, Twitch, YouTube.
A, Olcia, Olcia.
Je, dodajemy czat, cel i donate i alert na stream.
Żeby nie było.
Konfiguracja alertów w Twitchu.
Szuka, szuka. Dobra, jedziemy kolejny raz. Tu za bo już nie chcę się cofać.
Oh. Oh my gosh, Olcia. Olcia, ja te chyba trąbki wezmę drożej. Bo ciebie nie odstrasza pięć, e, pięć bitsów. Ale na razie jeszcze to przemyślę. Na razie baw się. Jeszcze na razie myślę o... Tak zrobić, żeby Twitch... Yy, Twitch Alert, Discord Up the... O!
O nie. Znalazł.
O!
Nie, nie instaluj tego.
O!
Nie instaluj.
Czekaj, ale to brzmi... Ale to brzmi bardzo fajnie.
Olcia, o... Olcia, odegramy się, przysięgam.
Czekaj, Stream Cord. Zobaczmy, jak to... Ciekawe, co to dzia- będzie działało. Aż zaloguję się na to.
Ja już się modlę.
<laughs> Zobaczmy, czekaj, jak, czy to będzie działało i jak to będzie obciążało komputer oczywiście, to jest też jest bardzo ważne. Ty się módl, żeby mi komputer nie wytrzymywał.
Ewidentnie będę musiał naprawić ciężarówkę.
Mówisz?
Mhm.
Oby naprawa była gdzieś jeszcze tu, bo...
Ale to jest do powiadomień.
Aha.
Aha. Hmm.
Chyba nie ma w takiej wtyczki.
Jest na pewno. Dodaj bota na serwer. Używaj dostęp do twojej nazwy awatar i baneru po z listy twoich serwerów. Utwórz polecenie. Ku... Hmm. Czyli mówisz, że to nie jest to, tak?
Dobra, ja już dojechałem.
Hmm.
No i dobra, mam, zlecenie jest przyjęte.
Eee, no to powiadomienie to nie. Myślałem, że do alertów. To się nie opłaca dodawać, to nie dodajemy tego.
Hehehe.
Czyli tak nie ciesz, bo może znajdę.
Obyś nie znalazł. Już sobie to wiemy.
Tu coś jest, ale to chyba też nie. Twitch Alerts. Y... Stream goes live on Twitch. Return stream, return Twitch. Dobra, może nie dzisiaj, ale kiedyś się znajdzie.
Uff. Ale ulga.
O! W chwili jeho dynamiczku z obrazu informacji wysłania Twitch Pro. Właśnie disco! O! Chyba znalazłem taką informację, która by mnie interesowała. Co prawda po czesku, ale...
A, w języku czeskim. Olcia. Olcia.
O, ja znala- ty znalazłaś? Wysyłaj linka. Wyślij linka.
Nie.
Dawaj linka, lecimy z tym. Dawaj, dawaj.
Nie. Będę pisał jeszcze więcej. Nie.
Czekaj, push YouTube and Twitch alerts. Czy to jest to?
Aż sobie to przetłumaczę, bo mój angielski jest push, to znaczy push. Naciskać.
No, tak.
No, rozwiń swoją wypowiedź. Czy to jest to? Czy to może być to?
Nie instaluj tego. Nie.
Otwórz stronę.
Nie.
A tu Discord, to to? Uzyskaj dostęp do twojej nazwy użytkownika, awatara i baneru.
No.
Uzyskaj dostęp do twojego adresu mail. Po... Poznaj listę twoich serwerów. Dołącz do serwera dla ciebie.
A to będzie zawsze tak pisać. To będzie i tak zawsze pisać.
Inaczej daj, bo inaczej daję linka. No rozumiem swoją. Nie dodaję tego linka, bo ja nie jestem pewny, czy to to, a to pewnie nie to. Dobra. Wybrałeś zadanko?
No czekam, aż przyjmiesz i dojedziesz tu.
Dobra, to ja mam nadzieję, że w międzyczasie e, da nam linka tutaj Olcia.
Olcia.
A ja sobie już wybieram te twoje zadanko.
Vzhůru do práce.
Olcia, tak jak coś jak masz, to dawaj.
Nie.
Odbočte vlevo.
Nie.
Podoba mi się ten pomysł.
Připravte se odbočit vpravo.
Mi się nie podoba.
Mi bardzo.
O, masz szczęście.
A,
Odbočte vpravo
Masz
kurczę,
a potom
szczęście.
Olcia, no rozczarowałem się troszkę.
pokračujte rovně. Jeďte rovně.
Ja naprawdę miałem nadzieję, że ty znalazłeś, ale ja to poszukam.
A.
No dałem się wiarę zrobić, bo wiesz, ja naprawdę wierzyłem.
Připravte se odbočit vlevo.
Ja uwierzyłem, że wiesz, że nie tylko ja będę miał te dzwoneczki,
Ni-
Odbočte vlevo.
a czy się trąbki. Adrian cię na to namawia, więc...
Nigdy tak nie rób. Nigdy tak nie rób.
<laughs> Nie, czyli, kurczę, od namawiania mnie do tego, żeby jednak to wziąć?
Jeďte rovně.
Co?
Nie mówię o, do ciebie, Paweł, ale Adrian?
Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo.
Mmm. Olcia, ale te trąbki to one są głośne, jak walniesz je jest dwadzieścia pięć razy.
Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo.
O, nieważne.
Naprawdę. Są tak cholernie...
Co za dwadzieścia pięć trąbek? Nie! Nie wysyłaj mu.
<laughs> dwadzieścia pięć trąbek?
Ja go teraz będę bronił.
Držte se vpravo.
To od razu wyślij może pięćdziesiąt czy sto.
Mam sześć razy.
<laughs> Nie, nie po...
<laughs> Dobra.
Ja, ja tutaj, wiesz...
Kurde.
Nie da rady?
Držte se vpravo a potom odbočte vpravo.
Kurczę, no. Prawie mi szkoda z tego powodu, że nie da rady.
Odbočte vpravo.
Oho, oho. Adrianowi się spodobał ten pomysł. Rzuca we mnie różnymi rzeczami.
Nie spodobał.
Držte se vlevo a potom odbočte vlevo.
Oj.
O matko.
Odbočte vlevo.
Dobra, to jest moje ulubione.
Ja tu oszaleję. Olcia oszaleje. No co, w piątek Olcia robimy znowu horror, jakiś horrorek.
Připravte se odbočit vpravo.
Żebyście mogli mnie straszyć.
Odbočte vpravo.
Oho, oho.
Dorazili jste do cíle.
Co? <laughs>
A, co ja robię? No nie wybieram zadanka, ty już masz wybranko na wy...
Jdeme na to.
zadanko. O matko, jak się... Ile tutaj dźwięków teraz? Moje serce!
Jezus. Jezu, ojca. Niepotrzebnie to odciszyłem. Jezu. O, ty masz koło mnie, nice.
Jedeme.
Czemu ja to odciszyłem? O.
<laughs> Jedzie samochodami, a wyglądało, jakbyś miał naczepę.
Hey, sorry, but you just got in my way. I promise, honey, I can feel your pain.
Oh my gosh.
And maybe I enjoy it just a little bit. Does that make me insane? Haven't been the same since I expired. Doesn't mean that I plan to retire. And now I have the power to bathe all of you in entertaining fire.
Odbočte vlevo.
O.
Dobrze. Okej.
Připravte se odbočit vpravo.
Okej. Właśnie sobie przypomniałem, że jeszcze...
Odbočte vpravo.
Wasza co?
Że jeszcze nie zmieniłem jednej rzeczy.
No.
Jedź, jedź, Adrian, jedź.
Ale ja nie mogę. Próbuję. No dajesz.
Musisz się cofnąć pewnie. Bo się zawiesiłeś o...
Nie, nie, nie. Nie, chyciłem się o, yy, o coś, nie wiem, jadę.
Olcia... Ja ci mówię, jak ja cię poznam, jak ja cię poznam, to cię tak mocno przytulę, że zabraknie ci tchu. Mówię ci to.
Ja bym raczej się bał.
Lepiej, żebyś...
Držte se vlevo a potom odbočte vlevo.
<laughs> Oczywiście żartuję, tak? Nie, przy... nie będę cię tak przytulał, żebyś tu mi tam wtedy nie umarła mi tam na miejscu, ale...
Odbočte vlevo. Držte se vpravo.
Ale naprawdę straszysz mnie okropnie.
Spokojnie, Dani, zabawa się dopiero zaczyna.
Ty mnie też nie strasz. Jedź, ty najlepiej jedź, skup się na jeździe. Bo zobaczysz, naprawdę znajdę wtyczkę, skupię
Dobra, ja już...
Držte se vlevo.
się na tym, żeby znaleźć wtyczkę i następnym razem jak będziesz grał, to będziesz słyszał wszystko co ja. Dzięki za uszkodzenia.
Dobra, ja...
Muszę się cofnąć.
Aha. Ale ty mnie nie chyciłeś. Jak ja ciebie uszkodziłem?
No bo uszkodziłeś samochód, który za, a ja jechałem za tobą.
Przecież nie uszkodziłem, nic we mnie nie walnęło.
No wcale, wcale.
Ale naprawdę ci mówię, ja nic nawet nie poczułem.
Všechno je připraveno, můžeme jet.
Ja dopiero odbieram zadanko dzięki temu.
Držte se vlevo a potom odbočte vlevo.
<laughs>
Olcia, ale ty mnie straszysz.
Czekaj, gdzie ja mam Twitch, o.
Odbočte vpravo.
O, chyba. Ja pierdzielę.
Tak tohle je
Właśnie
To nie ja.
skutečně kruté.
miałem powiedzieć, że już chyba Olcia w sobie poszła i już nie będzie mnie straszyć. A tu takie... A podskoczyłem, a podskoczyłem na tym fotelu. Masakra.
Olcia, ty przeginasz.
Nie no. Nie przegina, ale...
Fajn, vyrážíme.
Uuu. Ja już myślałem, nic nie piszesz, Olcia, to już cię nie ma.
Dobra.
A to Olcia po prostu czekała, aż uśpi moją czujność.
Najpiękniej.
Odbočte vlevo.
Kurwa.
Připravte se odbočit vpravo.
Co tu się wyprawia, widzowie? Co tu się kuźwa wyprawia?
Odbočte vpravo.
Co tu się wyprawia? Halo! Halo! A Olcia zbiera punkty jeszcze, bo ona tak nie używa punktów, więc...
Držte se vlevo a potom odbočte vlevo.
Ja nie wiem, co tam będzie się działo. Jak Olcia uzbiera punkty... Przecież o, Olcia, ile ty masz już punktów uzbieranych? Nie wiesz?
Nie wie.
Czy nie chcesz zdradzić?
Odbočte vlevo.
<clears throat> Serio nie wie.
Aha. To jak wiesz, jak coś no...
Držte se vpravo.
Dziękuję za bicika. Bardzo serdecznie ci dziękuję.
Straszy ci, jeszcze ci oddaję pizzę. No jest to.
O, co, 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 co tu się...
No, no ja myślałem, ej, ej,
Oho, oho,
Vlevo.
oho.
Olcia,
Ja... Ale będziemy mieli teraz samby słuchany, słuchali. Normalnie osambujemy się.
Tady Jeďte rovně.
Oho, oho.
Jeszcze, o Jezu, jeszcze olej wywiezie.
Ja. To jak jutro Olcia przyjdziesz, to będziesz miała nową rzecz. Normalnie, widzowie, będziesz wyróżniona. Mówię ci.
Kolejny beat.
To, to same beats lecą, ja po prostu... Ja nie słyszę gry! Ja nawet czasami nie słyszę, co do mnie mówisz.
Mhm. Czemu niby?
Bo się wyróżniasz. <laughs> Ale spokojnie, to tylko będą oznaczenie na streamie, więc spokojna głowa.
Jako jeden z bardziej wspierających e, widzów. Więc spokojnie, nic złego.
Cieszę się, cieszę się, że skończyła to głośno wysyłać. Bo to by było.
To nie jest koniec, to dopiero początek. Ja Olce już trochę poznałem, Olce jest taka zwariowana, że to nie jest koniec, to jest dopiero początek. Chedderowaniem, wysyłaniem dźwięków, no wiesz, yy, to też jest duże wsparcie dla mnie. Ojoj, i wypadek.
Držte se vpravo, přepočítávám.
I tylko pięć procent?
O Jezu, widzę.
No, ja myślę, że siedem. Oh my gosh.
O Boże.
Oh my gosh.
Lepiej być zadowolony. Lepiej być zadowolonym, że ja tego nie słyszę.
Masakra. Oh.
Je na čase vyrazit.
Moje serce, Olcia.
Ale ja